Witam. W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać Wam Marka i go przy okazji przedstawić. Będzie to krótszy odcinek na kanale, ale po prostu chciałem Wam się pochwalić tym, co mam. Zrobiłem go z moim przyjacielem. W sensie on go tak jakby zrobił, ale ja mu potem pododawałem rzeczy różne, poulepszałem go i w ogóle. Na przykład dorobiłem mu laser i w ogóle. Więc tak. Tak on się prezentuje. Na pewno dodam mu jeszcze chyba dzisiaj upgrade. Dodam mu jetpack i pewnie rdzeń. Taki jakby Tytan TV Man lub coś takiego. To też Wam pokażę w którymś odcinku. Nie będę o tym ulepszeniu robił innego totalnie odcinka, ale po prostu pokażę Wam w którymś właśnie z odcinków, może jutro, może dziś. I tak się prezentuje jego dłoń. Jest on oczywiście zrobiony z plasteliny, ale ma on w sobie wykałaczki, kinderki, jeszcze takie rzeczy na przykład. To akurat nie wiem, co to jest. Mówię, część jest tak jakby mojego przyjaciela, część jest moja. W sensie, no ja trochę go polepszałem właśnie i pozmieniałem w nim rzeczy. Tak się prezentuje jego dłoń. Jest to taki jakby zombie, szkielet. Tu ma kości, tu ma takie jakby plamy zielone, tu wystają mu wykałaczki, jakby taka broń. Ręką umie on ruszać tak. Fajnie to chodzi. Tu on ma laser, taki jakby pistolet, którym strzela, takie nawiązanie właśnie do Skibidi Toilet. Tu mu coś wystaje z brzucha, bo ma dziurę. Mówię, ulepszę go. I nie ma on nóg i ma tu, nie ma on nóg i ma tu on taki kabel. Tak on się prezentuje z tyłu. Ma on kapelusz i ma on maskę, którą można mu zdjąć. I ukaże się taka twarz. Lepiej załóżmy mu już tę maskę. O, myślę, że w miarę dobrze ją założyłem. No i tak on się prezentuje. Ma on dość pełny ruch. Ma on 50 imion. Jest to Tomilo, Tomilo, to. Jest to też Bob, Marek i w ogóle <laughs> takie rzeczy. Się wiecie, nazwę go Marek, ale po 5 minutach zapomnę jego imienia, więc wymyślę mu nowe.
No więc ma on 50 imion. Ogólnie, tak na serio to na razie 3. Ma on głównie problemy tylko z głową, która mu czasami odpada. Reszta dobrze chodzi. A, no i odpadła mu ręka, ale to dlatego, że patrzcie. Przyczepię ją tu i to muszę jeszcze zakryć trochę. By się przydało. Mówię, takie rzeczy są spoko. Ma on w sobie kinderki, ma on papier, ma on wykałaczki. Jest to pomieszanie plasteliny różnych kolorów. No i właśnie tak on się prezentuje. Można nim się w miarę dobrze pobawić, ale właśnie mu odpadła głowa, zaraz mu ją domontuję. No i mówię, mam nadzieję, że on Wam się podoba. Jeżeli podoba Wam się też mój kanał, zachęcam do zostawienia suba i lajka. Jeżeli nie chcecie mnie subskrybować, ale chcecie oglądać odcinki, to zaglądajcie codziennie na kanał. Staram się nagrywać odcinki codziennie, ale nie zawsze mi się uda. No i w zasadzie to do zobaczenia w następnym odcinku. RIP.